Co ty masz?
Bajgla z kurczakiem, jakimiś warzywami i boczki.
E, Misiu, to się nazywa pomidor.
No warzywa, no co?
Jako że w nazwie mamy Gastro Cycling, a ostatnio trochę mało tego gastro, e, więc e, postanowiliśmy to zmienić, bo jednak nazwa zobowiązuje. E, więc postanowiliśmy skorzystać z wolnego dnia i wybrać się na śniadanie na mieście. O, nie jedliśmy już o, dobre parę miesięcy przez lockdowny i inne historie. Dzisiaj wybraliśmy się do kawiarni Gniazdo, tutaj między kamienicami. No taki fajny skwerek. Szkoda, że słońce nie dociera, bo byłoby trochę cieplej, ale i tak jest e, bardzo sympatycznie.
Ja już dostałam bajgla z kurczakiem, boczkiem i z warzywami. Pomidor, sałata. I nie wiem co jeszcze.
Do tego kawka. Ja jeszcze czekam na swoje jajka. Nie ukrywam, że jestem już mega głodny. Musimy troszkę się posilić, bo potem jedziemy, no, w planie zrobić stówkę dzisiaj, bo płaskim.
O ile dam radę.
Tak, bo Gosia ma problemy z szyją.
Mam, mam problem z odwracaniem się.
Poskładało ją, więc idealnie się trafiło, że zakupiliśmy radar.
No, bo z odwracaniem dzisiaj byłby problem.
Nie. I dotarło moje śniadanie. Jajka po benedyktyńsku z ricottą, z awokado, pieczona papryka i, i troszkę zieleniny. Zabieram się za jedzenie, bo zaraz tutaj zejdę. Jak ci smakuje?
Spoko, ale jadłam lepsze. Takie trochę McDonaldowe. <laughs>
No nie takie dobre jak ja robię, ale, ale cóż.
No, na pewno.
Dobra, śniadanie zjedzone yy, i nie było to typowe śniadanie kolarskie, bo jestem dalej głodny. <laughs> Nie tylko ja z tego.
Nawet ja jestem głodna.
To dokładnie, nie tylko ja.
<laughs> To już.
Więc wracamy do domu, zjemy drugie śniadanie i jedziemy dzisiaj w okolice Żmigrodu i Milicza. Najpierw na Żmigrodzie wjedziemy pętlę wyścigu, który będzie za półtora tygodnia, a potem pojedziemy chyba na jakąś rybkę w okolice Milicza, STAWÓW MILICKICH. O, fajne, fajne widoczki i, i podobno dobre ryby. No więc... No, jesteśmy już na rynku w Żmigrodzie. Tu jak widać akcent rowerowy za nami. Żmigrodowe, rowerowe. Tu się dokładnie e, odbywa wyścig e, trzynastego czerwca, więc już bardzo niedługo. W tym miejscu, jak dobrze pamiętam, jest i start i meta. No i dzisiaj pogoda nam dopisała. Dawno chyba Nie jeździliśmy w takich warunkach, więc yy, myślę, że idealne warunki, żeby zakręcić pierwszą setkę yy, chyba tej wiosny, bo nie pamiętam Sobótka, czy to było jeszcze w zimie, czy już wiosną.
Mm.
No na pewno nie w takich warunkach jak, jak teraz, typowo wiosennych.
Było zimno.
No, no nic, no to lecimy dalej. Trasa co prawda płaska, ale mocno dziurawa. E, teraz zaczyna się taki mały fragment z kostką i najostrzejszy zakręt e, na całej trasie, bo jest jakieś sto dwadzieścia stopni. W lewo! Co nieźle to wygląda, nie? No to to jest właśnie tak, jak ci mówiłem. Kostka i ostry zakręt. No i tutaj trzeba się pchać naprzód, no bo potem najczęściej na tym odcinku idą próby ucieczek. Eee, więc lepiej, lepiej być z przodu niż potem z razem z peletonem się rozciągać jak guma. Objechaliśmy właśnie trasę Grand Prix Doliny Baryczy. Bardzo płasko, w zasadzie zero wzniesień.
Tylko trochę dziur po drodze.
Dziur jest sporo, sporo, w sumie jeden z bardziej dziurawych chyba wyścigów, etapów.
No, sporo. Źle się jedzie. Źle się je... Znaczy nie, były bardzo fajne odcinki, ale były też odcinki bardzo dziurawe, więc trzeba będzie omijać.
Trzeba będzie się dobrze rozpędzić, żeby przelecieć nad nimi.
Tak.
E, no, więc akurat trafiliśmy na mszę, więc już dzisiaj mamy to zaliczone. E, a teraz jedziemy, <laughs> jedziemy w rejony Stawów Milickich, Ruda Sułowska, Ruda Żmigrodzka. E, zobaczymy, może się uda na jakąś rybkę gdzieś wstąpić, bo podobno jest całkiem zacnie. A jesteśmy teraz w Rudzie Sułowskiej. Tu jest gospoda osiem ryb. Bardzo pochwalana, e, zachwalana, ale kolejka widać jest e, niezła. No, nie tego dzisiaj szukamy. Warunki dzisiaj są igła, tylko asfalty są e, igła minus milion. E, tak to jest, jak na czuja się wybiera trasy, to chyba był mój ostatni raz. Zostało nam jeszcze jakieś e, niecałe trzydzieści kilometrów. Na koniec chcemy odwiedzić e, inną smażalnię niż ta tutaj, więc jeszcze kawałek.
Zrobiliśmy finalnie sto kilometrów. Pod koniec naszej podróży zjedliśmy sobie rybkę z frytkami w smażalni. Całkiem, całkiem przyzwoita. Mi bardzo smakowało. Gosia chyba też zadowolona była.
Tak, nie jestem fanką tych ryb smażonych, ale dobre było.
Zdecydowanie było więcej ryby niż panierki, więc okej.
No, dokładnie.
No, wyszło nam średnia prawie trzydzieści dwa na godzinę, trzydzieści siedem i pół jakoś, więc całkiem nieźle jak na setkę. No i wybraliśmy się do rynku na lody. Bo deseru nie zjedliśmy tam na miejscu. No, idziemy teraz jeszcze przejść się po wrocławskim rynku, zobaczyć, ile jest ludzi, bo podobno jest masakra. No i tyle. W planie w niedzielę objazd e, trasy Dogshead Predator Race, który się odbędzie dwudziestego siódmego października, e, przepraszam, czerwca. Więc może zdążymy też nagrać jakiś materiał fajny. A tymczasem udanego weekendu. Do zobaczenia.